Siemanko ludziska, witam koło błota, witam koło kanalizacji, zaraz poleci rap. Zbieram swą kasę na żyto, żeby mamuty wymyto, bez natrysku się obyto, wtedy jedziemy na Bytom. Opieniam swe bratnie dusze i nadzieje swoje krusze, na życie zbieram fundusze, wtedy odpalam katusze. Życie zawsze jest najlepsze, rap wydaje w moich kręgach, pokonuje długi dystans, chcę podwoić swój awans. Bierz bracie życie za rogi i zjadaj z nami pierogi. Arnika apteka wita i mego ziomka powita i sanepid do pubu zawita. No i w gardło leci mlekowita, zawiłe treny wysprzeda. Po drodze odwiedzam Freda, z tablicy kruszy się kreda i kola pita z Alfreda. Moje sedno koloruje, moje serce nie choruje, ja z tym bajkiem przez świat podróżuję, w mych słowach i uczuciach się hamuje. Ja zawsze gram w Brawl Starsa, wtedy to jest lepsza farsa. Rozburzam swój chiński mur, biorę ścierwo na pięć tur. Gram w Brawl Starsie sobie surgiem, ja nie jestem metalurgiem, ja nie lubię Among Usa, bo wtedy wystrzela kasa. Odmienną wersją jest Minecraft, wtedy wykopany będzie craft. Opa, opa, rita, rita, na stół wjeżdża margerita. Pod stołem jest kronolita, woda czyści me jelita, wtedy gruba będzie kita. Ja zapuszczam na głośniku bita i zjadam sobie trzy bita. Produkcja w kosmos wybita i w gębie żuje orbita. Ja się w rapie nie próżnuję, moja kura jaja se wykluje, ja na nikogo nie pluję, bo się dobrze zachowuję. Za cztery dni Boże Ciało na ławce to się siadało i wersy moje zawiało i ścierwa moje przywiało. Nad dykcją jest ciężka praca, bo to praca, która ciężko popłaca. Składne życie się opłaca, na scenie kręcę polity, mój zamysł jest pospolity. Yo, dziękujemy za uwagę, za ten bit koło kanalizacji, koło błota, koło wody, koło tych drewien. Tak i, i tutaj rowerek przez bajk jedziemy.
I poszanowanie, jedzie Starek, jedzie y, ta, Twix Mix i jedziemy, także yo ludziska, dziękujemy za uwagę, jemy trzy bita, jemy Twixa, jemy też Marsa, także yo, elo.